Erik, tuż po zakończeniu spotkania, wygranego spotkania, jak ty widziałeś ten mecz? Bo pierwsza połowa, wydawało się, że większość meczów mieliśmy pełną kontrolę, ale pierwsza połowa jednak nie udało się postawić tej kropki nad i.
Tak, no pierwsza połowa, no piłkarsko dobrze, tylko trochę za dużo takich strat, gdzie nas Korona łapała na kontry, takie półkontry. I za dużo trochę takiej niedokładności u nas, ale wiedzieliśmy po prostu, że mamy jakość, że musimy tak dalej grać, może trochę cierpliwiej z jednej strony na drugą, bo potem się otwiera więcej przestrzeni, no i dzięki Luko, temu pięknemu strzału, mecz się otworzył i potem było dużo łatwiej.
Powiedz, czy wy już czujecie z boiska właśnie, że taka konsekwencja, nawet jak mecz się nie układa, że już tak dobrze funkcjonujecie i macie też taki potencjał w zespole, że prędzej czy później uda się ten mecz otworzyć, nieważne jaki przeciwnik jest po drugiej stronie?
No nie, my jesteśmy świadomi, że mamy dobry zespół, że to dobrze wygląda też w treningach, to dobrze wygląda piłkarsko, bo jest dużo tej kombinatoryki, dużo nam wychodzi. I też na razie mamy ten moment na swojej stronie, gdzie zawsze pierwszy strzelamy tą bramkę i potem oczywiście, że jest łatwiej. Ale też mi się wydaje, że w końcu no, zrobiła się taka grupa, nie powiem, że to pierwszych 11, ale no jest bardziej stabilnie wszystko to wygląda.
Na podsumowanie rundy jeszcze przyjdzie czas po meczu z Lechem, ale właśnie mecz z Lechem, my jesteśmy na fali wznoszącej.
No.
Lech ostatnio, chociażby ten mecz w Gliwicach trochę gorzej. No wiadomo, że zawsze się wygramy o 3 punkty, ale czy wy czujecie, że naprawdę to my możemy być faworytem w meczu z liderem?
Nie, my nie jesteśmy faworyt w tym meczu, na pewno nie. Bo jak popatrzymy w tabelę, to Lech ma ile? 10-11 punktów więcej, no to czy my gadamy, nie. Ale my mamy swój cel, tak jak powiedziałem wcześniej, jesteśmy w dobrym momencie i ostatni mecz w tym roku u siebie, pełny stadion i na pewno zrobimy wszystko, żeby skończyć ten rok na Roosevelta ze zwycięstwem.